Welcome to Hunrath. You are most probably a bit confused and disoriented, but let me reassure you, everything will be fine.
Cześć, ja jestem Greku, a dziś będzie o smart świetle, a dokładnie o Philips Hue, czyli o ekosystemie tego holenderskiego producenta. Philips to firma z tradycjami posiadająca według Wikipedii na swoim koncie blisko 64 tysiące patentów. Dla porównania w Polsce w roku 2019 wpłynęło 37 tysięcy wniosków o ochronę patentową. To oznacza, że firma ma tyle patentów, co w Polsce składa się przez blisko 2 lata. Pierwszym produktem założonej w 1891 roku firmy były żarówki z włóknem węglowym. Jak widać, żarówkowy biznes wychodzi im doskonale od ponad 120 lat. Philips to doświadczony innowator z produktami, które odniosły sukces. Zawdzięczamy im kasetę magnetofonową czy płytę CD. Philips to również twórca ekspresów do kawy Senseo, które działają na ekologiczne, jednorazowe saszetki. Kupiłem tym razem zestaw składający się z mostka Philips Hue oraz dwóch żarówek posiadających jasność 806 lumenów i wyposażonych w diody RGB. Dzięki temu są w stanie świecić wszystkimi kolorami, jednocześnie zachowując możliwość emisji jasnego białego światła. Ich skala cieplna światła to jest od 2000 do 6500 kelwinów. Na obudowie, znaczy na opakowaniu widzimy już logotypy Alexa, Amazonu, Apple HomeKit, Google Assistant, Nest oraz Smart Things. Cały zestaw po otwarciu. A w środku co? Zgodnie z oczekiwaniami dwie żarówki. Dwie żarówki 806 lumenów, Hue White and Color, a 69 W, 60 mA, 2000 do 6500 kelwinów. To są nowe żarówki. Ja mam żarówki, które nabyłem w roku ubiegłym na wyprzedaży Amazonu. Tych żarówek kupiłem 4 w zestawie kolorowych i 2 białe. I pokażę Wam, jak wyglądają te żarówki z zeszłego roku. Jeżeli chodzi o żarówki kolorowe, to niczym się one nie różnią. Jest to Praktycznie ta sama żarówka posiadająca identyczne oznakowania. Natomiast żarówka biała różni się logotypem, jest srebrny, a nie złoty oraz ma informację, że jest tylko Hue White, a na kolorowych jest Hue White and Color. Obie są żarówkami z logotypem Zigbee oraz Bluetooth. Posiadają kody umożliwiające im zalogowanie się w systemie. No dobrze, żarówki już widzieliśmy. Teraz przejdziemy do samej bramki. Bramka jest zbudowana z białego plastiku. Trzymając ją w rękach, czujemy, że nie jest to tanizna i produkt niskiej jakości. Z tyłu zatrzęsienie logotypów. Ok. Instrukcja obsługi, tylko że generalnie zazwyczaj tego nikt nie czyta, ale musi być. Zasilacz, kabel ethernetowy oraz przejściówka na inne gniazdka. No dobrze. Jeżeli chodzi o sam zestaw, to po otwarciu wygląda to tak. A teraz spójrzmy, co możemy zrobić z samymi żarówkami. Jeżeli nie macie bramki, a macie żarówki, to również możecie z tego systemu korzystać. A w jaki sposób? Otóż należy skorzystać z aplikacji Philips Hue. Ja tutaj mam dotychczasowe żarówki powpinane. Możemy tworzyć sceny z różnymi kolorami i ta konfiguracja może w zależności od naszego nastroju naprawdę osiągać bardzo, bardzo ciekawe efekty. Możemy tworzyć rutyny, czy w sposób inteligentny nimi sterować, chociażby za pomocą czujników, czy innego rodzaju akcji.
Żarówki wyposażone są w standardowy gwint E27, powszechnie występujący w naszych domach. To jest ten większy gwint, standard europejski. Same żarówki dostosowane są do napięcia 230 V. Na stronie internetowej producent chwali się tym, że posiadając mostek Hue i żarówki razem z nim, będziemy mogli dostosować barwę światła do filmu, czy zintegrować świecenie wraz z tym, co dzieje się na ekranie w grze. Możemy również za pomocą tych żarówek symulować świt. Producent pokazuje, że jest to możliwe wyłącznie z bramką Hue, ale mi udało się i jest to bardzo łatwe do osiągnięcia, by te żarówki za pomocą Alexy i zaprogramowanych automatyzacji symulować świt. No i w ten sposób troszeczkę łatwiej było moim dzieciakom rano wstawać, gdy to przez 15 minut żarówka przechodziła stopniowo w coraz to jaśniejsze światło, symulując świt. Producent żywotność żarówki ocenił na 25 tysięcy godzin świecenia oraz na 50 tysięcy cykli włącz-wyłącz. Jeżeli nie przeraża Was cena systemu Philips Hue, czy poszczególnych jego elementów, no to nie zastanawiajcie się nad zakupem, bo jest to naprawdę bardzo dobre rozwiązanie i system sam sobie jest spójny i <clears throat> efekty, które możemy osiągnąć, są naprawdę bardzo przyjemne. To by było na tyle. Po boku macie filmy, które możecie obejrzeć, a po środku subskrypcja. Do zobaczenia. Cześć!